Co roku staramy się dla Was zrobić materiały o różnych ubraniach motocyklowych, zarówno turystyka, sport, nakedy oraz w różnych półkach cenowych. W tym roku pokazaliśmy Wam m.in. RST Adventure 3 czy chociażby AXS Montevideo R2. Teraz skupimy się na dużo bardziej budżetowej półce, czyli takiej dostępnej dla każdej osoby, która chce się wybrać na jakąś wycieczkę motocyklową, niekoniecznie wyprawę w daleki świat, ale jeździ motocyklem turystycznym, chce sobie pozwiedzać Polskę i okolice i nie chce przy tym wydawać majątku. Dlatego w tym odcinku pokażemy Wam kurtkę Ozone Traker oraz spodnie Ozone Vulcan. Kurtka została uszyta z dwóch materiałów, poliester 1000D oraz poliester 600D. Spodnie natomiast zostały uszyte z materiału poliester 600D. I ważnym elementem jest fakt, że podobnie jak w przypadku drogich rozwiązań, także ten zestaw jest zbudowany z trzech warstw, więc mamy kurtkę, w środku mamy membranę wiatro- i wodoodporną, a także podpinkę ocieplającą. Kurtka występuje w dwóch kolorach, jasnym lub w klasycznie czarnym kolorze. W środku, tak jak wspominałem, mamy trzy warstwy, w sumie kurtka jest trójwarstwowa i posiadamy także podstawową wentylację. Wentylacja na klatce piersiowej z dwóch stron, dwa kanały, a także wywietrznik gorącego powietrza tuż pod karkiem. Równie ważne, i tutaj już ta wentylacja jest trochę większa, ponieważ na spodniach także posiadamy panel wentylacyjny. Co ciekawe, mamy podwójny suwak, więc możemy sobie dopasować ilość powietrza, które wpada do środka. Teraz skupimy się na bezpieczeństwie, bo już zauważyłem, że mamy zarówno bezpieczeństwo pasywne, jak i aktywne. Pasywne bezpieczeństwo, czyli jak teraz możecie zauważyć, już się trochę ściemnia, więc światła dają. Mamy odblaski na spodniach, mamy odblaski na rękawach, mamy odblaski na kurtce i mamy, przypuszczam, odblaski z tyłu na plecach. Są? Są. Za aktywne bezpieczeństwo odpowiadają ochraniacze. I mamy ochraniacze na barkach, na łokciach, na kolanach. Natomiast na plecach mamy kieszeń, w której znajduje się piankowy odpowiednik ochraniacza i tutaj polecamy, że przy zakupie takiej kurtki koniecznie warto zaopatrzyć się także w twardy ochraniacz pleców. Podczas podróży małej i długiej kieszenie są zawsze bardzo przydatne. Możemy tam nosić swoje skarby, jakieś pamiątki, dokumenty, akcesoria do kamer sportowych, generalnie wszystko. Kieszenie mamy w spodniach. Nie mamy tutaj kieszeni cargo, jakichś tam dużych, natomiast tutaj mamy raczej te skromniejsze kieszenie, ale są zapinane na zamek, więc możemy być pewni, że nic nam nie wypadnie. Kurtka posiada już większe kieszenie. Mamy kieszenie zewnętrzne typu cargo. Te kieszenie cargo są z napisem waterproof, są więc wodoodporne, więc możemy być pewni, że nasze dokumenty, telefon, smartfon nie lubiący wody nie zmoknie, więc to jest jak najbardziej plus. Większą kieszeń cargo z tyłu na plecach A także mamy kieszenie w środku i te kieszenie w środku, chociażby ta tutaj po lewej stronie, w sumie kieszenie zewnętrzne podstawowe na kurtce plus kieszeń cargo z tyłu oraz dwie kieszenie wewnętrzne w kurtce. Regulacja, która ułatwia nam dopasowanie kurtki, kiedy wyjmiemy lub włożymy membranę, a także ocieplinę. Tutaj jest ta regulacja podstawowa. Możemy regulować sobie w dwóch zakresach. Mamy tutaj także regulację na rzepie, mamy regulację w pasie, a także przy spodniach. Najważniejszą cechą jednak tego zestawu jest cena, ponieważ ta kurtka jest przyjemna dla naszego portfela, ponieważ kosztuje 449 zł, niezależnie od wersji kolorystycznej. Natomiast spodnie są jeszcze tańsze, ponieważ kosztują 349 zł. I to sprawia, że ten zestaw możemy kupić za mniej niż 800 zł. O, czyli całkiem spoko. Podsumowując, jeżeli nie chcemy wydać zbyt dużo, cenimy sobie nasz portfel, ale jednocześnie chcemy gdzieś wyjechać, chcemy pozwiedzać Polskę, może także kraje ościenne, czyli po prostu chcemy poczuć ten zew turystyki motocyklowej w tej mniejszej, budżetowej wersji, także Ozone Traker oraz Vulcan poniżej 800 zł myślę, że jest propozycją, którą warto rozpatrzyć, więc możecie udać się, jeżeli Was to interesuje, do sieci Dobre Sklepy Motocyklowe, zapytać sprzedawcę o ten zestaw, przymierzyć go samemu, sprawdzić, zobaczyć, czy pasuje, czy wszystko Wam się zgadza i jeżeli zdecydujecie się na zakup, to możecie liczyć na przedłużoną 5-letnią gwarancję, a także pakiet assistance.